A więc witaj. Jeśli trafiłeś na to czytanie właśnie u mnie na kanale, to myślę, że nie jest to przypadek. Zobaczymy dzisiaj razem, co karty chcą Ci konkretnie przekazać w odniesieniu do tematu dzisiejszego odczytu kart tarota dla Ciebie. Czyli, tak jak już widzisz po tytule, czemu zniknął, czemu się nie odzywa. Zobaczymy w kartach, ustalimy, co karty będą chciały Ci przekazać. Czemu zniknął, czemu się nie odzywa, czemu zniknął. Konkretne pytanie do tarota, konkretna odpowiedź dla Ciebie. Czemu zniknął, czemu się nie odzywa. Karta, która wyszła jako pierwsza, bardzo wyraźnie wskazuje energię wycofania, energię dystansu, energię nieradzenia sobie z sytuacją lub próbowania załagodzić obecną sytuację przy tej osobie. W kartach, które wychodzą, jest znak, jest informacja, że nie jest to brak uczuć lub obojętność ze strony osoby, o której myślisz. Raczej karty pokazują sytuację, w której ta osoba nie potrafi w pełni zrozumieć uczuć, jakie ma do ciebie, plus nie umie udźwignąć ciężaru waszej relacji tu i teraz. Zaraz zobaczymy. Ta osoba na pewno potrzebuje dystansu, aby spojrzeć na waszą relację. Potrzebny jest jej czas i właśnie ten dystans, który jest między wami na ten moment. Widać również, karta pokazuje, że twoje uczucia są ważne bardzo dla tej osoby i są bardzo prawdziwe, żywe są twoje emocje związane z tą osobą. Dlatego karta daje też tutaj jakby radę, aby nie próbować zmieniać decyzji, nie wpływać na decyzję osoby, o której myślisz, a bardziej obserwować to, co idzie, co zmierza i co się niedługo pojawi. Tak? Zobaczymy za chwilę, co blokuje ten kontakt. O, patrzcie, widzicie? Co blokuje ten kontakt? Przy tobie kolejna karta wskazuje na mocną, silną blokadę, która nie jest związana z tobą. To nie jest problem z tobą w tej karcie. Nie, nie, nie. Tu mi wychodzą bardzo mocno wewnętrzne wątpliwości, brak pewności po jego stronie. Tutaj mi wychodzi taka pauza, potrzeba oddechu, przestrzeni. I ta osoba potrzebuje jakby poczucia, że zmierza w dobrym kierunku, jeżeli chodzi o Waszą znajomość. Tutaj karta pokazuje jasno, nie naciskaj, a raczej pozwól, by sytuacja sama się wyjaśniła w naturalny dla Was sposób, aby się sama wyklarowała. Karty są trudne, ale mówią Tobie taką prawdę, z którą trzeba czasami się zmierzyć. Ważne tutaj jest również, aby skupić się na sobie. Tutaj karta pokazuje istotną sprawę, taki akcent, iż Ty nie zmienisz tego, możesz zaufać temu procesowi, który się dzieje między Wami, gdyż Twoja energia jest bardzo istotna w życiu osoby, o którą pytasz. Zobaczymy też jako może taką kartę dodatkową. Karta wskazuje, tutaj karta pokazuje, iż nie musisz wiedzieć wszystkiego od razu, od początku, na 100%. Czasami potrzebny jest czas na obserwację, wsłuchanie się też we własne potrzeby, bez impulsywnego działania. To czas również potrzebny dla Ciebie, na przeanalizowanie tego, czego Ty chcesz i oczekujesz od Waszej znajomości. Tutaj widać, iż czujesz niepokój, czujesz też zazdrość, czujesz niepewność sytuacji i swojej pozycji w znajomości. Tutaj karta pokazuje, iż ten czas jest potrzebny również Tobie, aby zrozumieć. Gdyż, no, słuchajcie, jest takie powiedzenie, w ciszy pojawia się najwięcej prawdy, więc Twoja cierpliwość i spokój, i opanowanie, i podejście rozważnie do tej znajomości jest tutaj bardzo istotne. To nie jest czas na dramaty. To jest takie świadome odczuwanie tego, co jest tu i teraz między Wami, nawet jeżeli na ten moment jest to trudne dla Ciebie do zaakceptowania. Ja tu widzę również, iż dlaczego on się wycofał, dlaczego się blokuje, dlaczego się nie odzywa. Karta pokazuje, iż ta sytuacja nie jest trwała i wiele się w tym czasie może wyjaśnić dla Ciebie i dla niego, dla każdego z Was. Spójrz na to wszystko spokojnie. To jest teraz najważniejsze, to zrozumienie swoich uczuć i przyjmowanie rzeczywistości taką, jaka jest. Jakby przeczekanie momentu trudnego nie tylko dla Ciebie, ale dla Was obojga, tak? Karta jakby radzi, obserwuj, nie działaj pochopnie. To nie jest trwała sytuacja. Czyli ta osoba odezwie się do Ciebie. Tak w kartach mi wychodzi. Ten czas jest mu potrzebny na przeanalizowanie wszystkiego raz jeszcze.
Jeśli będziesz działać pochopnie, nierozważnie lub z naciskiem, to może to potrwać jeszcze dłużej. Ja tu widzę kontakt ze strony tej osoby, odnowienie relacji dla Ciebie. Karta tutaj też mówi, iż Twoje podejście ma bardzo tutaj, no, gra pierwszą rolę, główną rolę, bym tak to nazwała. Co go blokuje? Sytuacje życiowe, materialne. Sytuacje również z samym sobą, z tym, czego ta osoba oczekuje, czego chce i czy może Tobie to dać. No tak jak mówię, ta sytuacja nie jest sytuacją trwałą. Wiele się wyjaśni w tym czasie. Czas do 3 miesięcy i tutaj Ty musisz podejść do tego spokojnie, rozważnie. Ty czujesz wewnętrznie, że ta osoba się odezwie do Ciebie. Ty to wiesz, Ty czujesz podświadomie, tak? Także jest tu czas, nie działaj pochopnie, korzystaj z tego czasu również, aby rozwijać siebie i swój wewnętrzny spokój i klarowność sytuacji oraz przyszłości Waszej znajomości, tak? Tak mi to przy Was wychodzi. Tutaj również mam takie jakby wskazówki od kart, iż to, jak zareagujesz na kontakt ze strony osoby, bo ta osoba się do Ciebie odezwie, to jak zareagujesz, jak się zachowasz, czyli nie możesz dać odczuć osobie, o której myślisz, że tak bardzo tęskniłaś, bo ta osoba też tęskni za Tobą. Ty to czujesz, Ty to wiesz wewnętrznie, bo Wasze dusze są połączone. Także nie możesz dać odczuć, że ta osoba ma przewagę, ma górę nad swoimi uczuciami. To Ty musisz zapanować nad sytuacją, to ta osoba musi chcieć się odezwać. Musi o Ciebie zawalczyć ponownie, żeby dostać tą szansę powrotu. Oczywiście, jeśli to czytanie było dla Ciebie pomocne, wróć tu, wróć do mnie na kanał, kiedy poczujesz, że czegoś potrzebujesz. Kolejne czytanie wkrótce. Pewnie będzie, co blokuje Twoją miłość. Zobaczymy. Jeżeli takie odczyty Wam się podobają, Tobie się podobają, zostaw łapkę w górę, subskrybuj. Pamiętaj,